Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować nowe modyfikacje, jakie zostały dodane do ModHuba kilka dni temu. Fakt, już kilka innych youtuberów nagrało, co to są za modyfikacje, które można powiedzieć polecają. Natomiast przez to, że ja osobiście nie miałem czasu, musiałem ten plan odłożyć na później. Natomiast teraz wracam, że tak powiem, mając tego czasu troszkę więcej i pragnę Wam zaprezentować, jak te mody się sprawują oraz jak one wyglądają. Natomiast wracając jeszcze do mojej krótkiej nieobecności, dla osób, które już mnie śledzą, w niedzielę o 16 film się nie pojawił, ze względu na to, że kompletnie nie miałem czasu na to, żeby jakikolwiek materiał nagrać. I żeby Wam to zrekompensować, w dzień środa o godzinie 16 jest publikowany ten odcinek, o godzinie 18 tego samego dnia będzie opublikowany drugi odcinek, gdzie tak naprawdę znowu sobie luźno pogadamy o jakichś, że tak powiem, sprawach. Natomiast przejdźmy sobie teraz do ModHuba i jeżeli chodzi o najnowsze modyfikacje, natomiast są to modyfikacje, jeszcze raz zaznaczę, międzyplatformowe, czyli będą działać one zarówno na komputerze, jak i na konsolach. I pierwsze, co nas wita, bardzo fajny, że tak powiem, pack od tak naprawdę Sauera, czyli zestaw obciążników na przód marki Sauer. Fajnie, że to zostało dodane. Przepraszam, no niestety jeszcze troszkę się kuruje. Fajnie, że zostały one dodane, były one w poprzednich farmingach, były one tak naprawdę od farminga 15, więc super fajnie, że ten zestaw dalej tutaj z nami jest. Bardzo fajny zestawik, bardzo fajne jego też, że tak powiem, ciężary są. Naprawdę świetny, że tak powiem, urozmaicacz, że tak powiem, całego sklepu, jeżeli chodzi właśnie o te obciążniki. A więc tak naprawdę silos na wszystko, co jest, że tak powiem, dostępne. Maksymalna pojemność 1000 litrów, utrzymanie dzienne 10 dolarów i cena 30 tysięcy dolarów, więc cena jest naprawdę malutka, jak za taką ilość. Nie możemy tutaj oczywiście przechować mleka i innych substancji płynnych, natomiast idealne, że tak powiem, pod jakieś, nie wiem, tak jak widzimy tę cysternę, więc widzimy idealne na nie pod inne, że tak powiem, substancje, pod inne materiały, a więc moim zdaniem silos bardzo fajny, ale też wygląda tak trochę dosyć staro, niezbyt nowocześnie, więc fajnie by się to spisywał w tych starszych gospodarstwach. Darmowy zbiornik tak naprawdę na wodę. Dużo osób narzekało na to, że cena za wodę za 1000 litrów jest jeszcze większa niż było w Farmingu 22, gdzie w Farmingu 22 już była dosyć wysoka. Tak, przez to też sam korzystam na przykład z jakichś rzeczek czy z jeziorek, jeżeli chodzi o pobranie wody. Tutaj mamy tak naprawdę za darmo darmową wodę z naszego zbiorniczka. Koszt $500. Oczywiście nie ma, koszty dziennego utrzymania nas nie obowiązują. Jest, no, że cały produkt, no w sumie ciężko by tutaj zgadywać co innego, po prostu zwykła, najzwyklejsza woda, ale za darmo. Nic za nią nie płacimy, więc naprawdę super. W końcu jakiś pierwszy malutki kombajn za niską cenę, natomiast też o mniejszej pojemności. Był on w standardzie w Farmingu 22, czyli Rostselmash Nova 330. Nie ma szerokiego tego headera, bo 5 metrów, czyli jest metr mniej niż Massey Ferguson, obecnie najsłabszy, ale też jego pojemność to zaledwie 4900 litrów, natomiast cena jest dwa razy mniejsza niż właśnie takiego Massey Fergusona. Czyli jeżeli chcemy zaoszczędzić troszkę pieniążków, a chcemy mieć kombajn nawet można powiedzieć nowocześniejszy niż ten Massey Ferguson pierwszy, który mamy do kupienia, no to super właśnie opcja. Za tą cenę jak najbardziej. W końcu przynajmniej jakiś pierwszy kombajn, który naprawdę jest mały, tani i świetny zarazem. Kolejne, dwa zbiorniki asenizacyjne. Jeden na 20 tysięcy litrów pojemności i drugi na 30 tysięcy litrów pojemności. Takie same, że tak powiem, zbiorniki asenizacyjne były w Farmingu 22. Ich cena też nie jest duża, a fajną, że tak powiem, robotę dzięki tak naprawdę rozpiętości roboczej mogą robić, fajnie mogą nam na gospodarstwie pomóc. Kosiarka od Pottingera. No co tu można więcej powiedzieć? Była w Farmingu 22? No była. Była fajna? Była fajna. Cena, jak za tą szerokość roboczą? Super. Nie ma o to co się przyczepić. Każdy, kto grał w Farminga 22, będzie znał tą, że tak powiem, kosiarkę. I tak samo na przódek, tak samo na tył. I na tył ma też funkcję zgrabiania na środek, czyli też to jest bardzo fajne, jak na przykład jeździmy blisko drogi, ale chcemy mieć wszystko podgarnięte na nasze pole, a nie rozpierdzielone jeszcze na przykład po jezdni. Przyczepa od marki Claas. Dwie kategorie pojemnościowe, 12 600 litrów oraz 22 500 litrów. I cena też wydaje mi się naprawdę dosyć atrakcyjna. Fajna przyczepka, szkoda, że nie było jej w standardzie od razu. Cały zestaw, że tak powiem, naczep od, można powiedzieć, Lizarda. Tutaj nie wciągałem się, że tak powiem, dokładnie co to oznacza. Natomiast tak jak sami widzimy, no mamy dwie przyczepki Lizarda, mamy pojemnik na wodę od Lizarda oraz przyczepę zgrabiającą. Ta przyczepa zgrabiająca przypomina mi przyczepę Pottingera. Strasznie, tak jak mówię, w Farmingu 22 podobna przyczepa była właśnie jako Pottinger. Ale dobra, przejdźmy dalej.
Zbiorniczek na, że tak powiem, wszystko, co jest płynne. Bardzo fajna rzecz, bo możemy sobie sami napełnić. O pojemność 2000 litrów, więc to jest naprawdę całkiem sporo. Sami możemy to napełnić na przykład paliwem, nawozem płynnym, herbicydem, czym tam tak naprawdę chcemy. Pusta paleta. Jakby ktoś chciał więcej imersji, tak można sobie w tym momencie zakupić pustą paletę. No i na tą paletę coś bezpośrednio sobie ułożyć, umocować za pomocą pasów i na spokojnie sobie to przewozić. Więc dla osób, które lubią realizm, jeszcze większy niż na przykład ja, bo ja osobiście, skoro załóżmy już kupuję worki z nasionami czy z nawozem, no to już kupuję na palecie, więc one tak naprawdę tam tylko znikają. Czy same bele z sianem też no, ładuję bezpośrednio na naczepy do tego przeznaczone, więc żadnych palet nie potrzebuję. Natomiast jak ktoś lubi, jak najbardziej może. Łańcuch oraz sznur na przednie, że tak powiem, na przedni tuz. Nie sprawdzałem osobiście, jakby to działało, więc nie, że tak powiem, nie powiem wam za dużo. Widzę, że to dodaje jakąś masę, natomiast nie liczyłbym tego jako obciążnik. Ale jako element dekoracyjny jak najbardziej. Kolejny obciążnik, 850 kg od marki Akko. Kolejne urozmaicenie, jeżeli chodzi o obciążniki na przód. Tak naprawdę można powiedzieć nasza polska marka, jeżeli chodzi o ochronę roślin. Dosyć małe pojemności, jeżeli mam być szczery, natomiast bardzo fajnie dodaje troszkę tego realizmu, fajnie to wygląda. Myślę, że też u mnie na farmie też po jakimś czasie się, że tak powiem, z tym spotkacie. Bo osobiście ja lubię takie małe elementy, które dodają faktycznie coś do tej rozgrywki. Że tak powiem, szopa na bydło, pojemność 50 sztuk. Natomiast nie jest to, że tak powiem, z tego co zauważyłem, szopa, która będzie zbierała też mleko. Testowałem u siebie, nie wiem, czy może nie zostało to już zaktualizowane, natomiast tak mówię, ja osobiście u siebie albo mam błąd, albo faktycznie tego mleka ta szopa nie zbiera. Magazyn pod belę, ale wydaje mi się, że jego już Wam chyba pokazywałem. Dosyć fajny. Tak naprawdę z ciekawszych modyfikacji to oprócz tych bunkrów kolejnych szopy mamy jeszcze stare pojemniki na paliwo. Oczywiście możemy sobie postarzyć w opcjach, ale może być tak jak tutaj właśnie widać, kompletnie nówka sztuka nieśmigana. Mamy tutaj widełki do obornika, pojemność 3500 litrów, więc całkiem fajnie, całkiem sporo. Co tak naprawdę o nim więcej powiedzieć? No widły to po prostu obornika.
Przyczepa samozbierająca, 23 tysiące metrów sześciennych pojemności, czyli możemy powiedzieć, że ma 23 tysiące litrów pojemności. Cena nie jest jakoś super duża, zapotrzebowanie na moc jest bardzo małe. Prędkość robocza 17 km na godzinę. A, i ma jeszcze ten uzdatniacz do tego, do kiszonki. I oczywiście uzdatniacz to jest 10 litrów pojemności, czyli standardowo. No i tak naprawdę z resztą modyfikacji to ostatnio Wam pokazywałem. Co jest kolejną dla mnie bardzo fajną modyfikacją, czyli nielimitowana konfiguracja kolorów. Jest to naprawdę super, tym bardziej jak ktoś chce już całą swoją, że tak powiem, flotę wymalować typowo pod swoje, bo jest to dostępne na każdy dosłownie pojazd, na każdą maszynę, bez żadnych ograniczeń. Fajnie, naprawdę super, że Giants coś takiego dodał, bo zajebiście to modyfikuje wszystko, co chcecie. Przejdziemy zaraz na, że tak powiem, mój zapis ten testowy i tam się, że tak powiem, tym pobawimy razem z zaprezentowaniem tych maszyn, które, że tak powiem, tych ciekawszych maszyn, które są w tym momencie do kupienia dzięki ModHubowi. Dobra, no to jeżeli chodzi o modyfikację, bo tak mówię, tutaj się powtarza. Oczywiście, jeżeli chodzi o kolejne, że tak powiem, skrypty, no to tych skryptów też troszkę jest, no ale że omawiamy modyfikacje też głównie pod konsolę, no to lecimy bez skryptów niestety. Tak więc jeżeli chodzi o sam pokaz taki, można powiedzieć, typowo teoretyczny, to mamy go za sobą. Jeżeli chodzi o pokaz właśnie, który chcę Wam pokazać na moim zapisie testowym, tak, to nie będę, że tak powiem, dłużej przedłużał. Zapraszam Was na pokaz, jak wygląda właśnie Rostelmasz i kilka innych fajnych maszyn z tych dodatków. A więc niech się... Dobra, witam Was po tej krótkiej przerwie. Jesteśmy już przed sklepem maszyn rolniczych Barlexa i przechodzimy od razu do zakupów maszyn, które nas interesują. Czyli przejdziemy sobie na modyfikację. O właśnie, mody i nas interesuje tako combine. A tu jeszcze jeden Rostelmasik. O, jest Rostelmasz. Od razu sobie go kupujemy. I header do niego. Dobra. I tak się tutaj prezentuje właśnie nasz mały Rostelmasz. Nie jest on naprawdę jakoś super pojemny, ale jest, jeżeli chodzi o początkowe gospodarstwa, małe gospodarstwa przede wszystkim, naprawdę super. Jeżeli chodzi o jego środek, no środek jest prosty, tak? Jest nowocześniejszy w porównaniu do Massey Fergusona, natomiast jest on zdecydowanie bardziej prosty niż to wszystko działa. Dobra, słuchajcie, jeszcze jedna malutka pauza, ponieważ coś mi ten z kierownicą nawala strasznie duży, nie wiem, feedback, force feedback się nałączył. Ale do tego przejdziemy w kolejnym filmie, co się stało z tym patchem 1.3, który ostatnio wyszedł, co się stało u mnie na przykład z kierownicą. Nie wiem, czy u was jest taki problem. Natomiast tak jak mówię, to będzie w filmie z pogaduchami. Dobra, krótka przerwa. Dobra, witam was po tej króciutkiej przerwie. Jesteśmy już w tym momencie z powrotem w naszym Rostselmaszu. W tym momencie już mi wszystko działa i mogę wam bezpośrednio to wszystko zaprezentować fajnie, jak to działa. Znaczy tutaj, jeżeli chodzi o sam kombajn, no, że tak powiem, nie ma nic, że tak powiem, skomplikowanego. Podjeżdżamy, podłączamy. No i to oczywiście możemy sobie go też rozłożyć. No i niekoniecznie header, ale już kombajna możemy. A nie, on nawet nie jest rozkładany, o proszę. No to widzicie, no to na tyle ma mało pojemność, że nawet rozkładany nie jest. No faktycznie, nawet rozkładany jest. No i tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o tego kombajna. No nic takiego szczególnego. Zwykły, prosty kombajn. Jest nawet troszkę wolniejszy, jeżeli chodzi o jazdę, niż Massey Ferguson. Natomiast w dalszym ciągu uważam, że jest to naprawdę świetna opcja. Dobra. Ja Wam w tym momencie pokażę kolejne, że tak powiem, sprzęty, które chcę Wam zaprezentować. Czyli tak, na pewno będą te przyczepy od Lizarda. Dobra, mamy jedną. O, i tu jest właśnie ta opcja tych kolorów. Możemy sobie wejść w kolory niestandardowe, możemy zostawić błyszczące, metaliczne, jak i matowe. Oraz mamy pełny tryb RGB. Chcemy, możemy sobie tak naprawdę ustawić wszystko, co nam się podoba, więc jest to naprawdę super, jeżeli chodzi o, no tak jak mówię, pełną, że tak powiem, dynamikę całego sprzętu, tak? Zostawmy sobie metaliczny. No i teraz mamy metaliczne felgi, więc no tak mówię, no świetnie, świetnie to wygląda. Może akurat przy tych przyczepach nie jest za dużo, ale zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na przykład przy tych traktorach. Więc dobra, przyczepkę też sobie to zakupimy. Tutaj mamy na wodę 7000 litrów. No i standardowe przyczepy. Pytanie, czy one są takie same? 18,5, 18,5 do 200? O, patrzcie, możemy, nie zmieniając przyczepy, możemy mieć 200 tysięcy litrów, więc też modyfikacja dla osób, które nie lubią, że tak powiem, też grać realistycznie. Jak dla mnie szkoda, szkoda, że coś takiego jest. Natomiast te 18,5 tysięcy litrów jest naprawdę jak najbardziej dopuszczalne. No, ale przejdźmy sobie do dokupienia tej naczepki. Skoro one mają tyle samo pojemności, no ta jest cięższa. Ta waży 4,6 tony, ta waży 5,2 tony, więc na pewno pod to będziecie potrzebować troszkę ten traktor silniejszy niż w stosunku do tej. Dobra, ale już, dobra, to też zakupię, żeby wam pokazać, jak się to prezentuje.
Co tu mamy, jeżeli chodzi jeszcze o te modyfikacje? Właśnie, że ten, o, naczepę klasa. I widzicie, z dodatkiem u góry mamy 22 500, bez nadstawki mamy 12 600, więc też fajnie, że ta przyczepa jest modyfikowana, że możemy się nią na spokojnie pobawić. My sobie zostawimy właśnie te 22,5 tysiąca i to jest 20 tysięcy zaledwie, więc naprawdę tania przyczepa, muszę szczerze powiedzieć. Bo ja nawet obecnie na swoim zapisie mam przyczepkę tą, która ma 18,5 i kosztuje 32 500 i w tym momencie zamiast tego klasa, mając większą pojemność, nie przepłacam. Jest jeszcze tańsza, więc uważam, że naprawdę odnajdzie się ta przyczepa w tak naprawdę tym przedziale 18,5, 24. No, na spokojnie uważam, że się odnajdzie. Super, fajnie, że ktoś pomyślał i takie coś zrobił. Pewnie się domyślacie, że jaka przyczepa teraz u mnie zawita. Dobra, przyczepę sobie wzięliśmy. Nam było z ciekawszych jeszcze takich rzeczy. No pakiet ochrony środowisk. O, była ta naczepa, przyczepa samozbierająca. <clears throat> Były te dwa wozy asenizacyjne. Jeden wóz. O, nie będę kupował dwa razy. I teraz tak, jeżeli chodzi o kombinację, no to podłączymy do niego coś 6,2 metry, te rurki robocze, ten cały system i system, który ma 21 metrów szerokości roboczej, więc tak naprawdę pełna dowolność. No i tutaj znacznie większy, bo 30 tysięcy litrów, że tak powiem, ta cysterna asenizacyjna, więc jest to naprawdę też całkiem spoko. Dobra, kupujemy. Dobra, tego gnojka wyłączamy. Idziemy. Dobra, no i wiadomo, jeżeli chodzi... A gdzie mi wywaliło tą przyczepę? Gdzieś mi tą przyczepę wywaliło, nie wiem gdzie, chyba że jest gdzieś tutaj. No nic, no dobra, trudno, najwyżej kupimy ją jeszcze raz. Dobra, a więc tak, jeżeli chodzi o to pierwszy wóz asenizacyjny, w stosunku do nas ogromny. Nie ma co, że tak powiem, nie ma co, że tak powiem, tutaj wnioskować. Fajnie, że ma 20 tysięcy litrów i uważam, że to takiego już większego gospodarstwa, to znaczy większego niż średnie, będzie naprawdę bardzo fajne, bo myślę, że taki typowy ciągnik typu Fendt średni dałby sobie z nią na spokojnie radę. A przyczepa samozgrabiająca, też bardzo fajna. Przyczepka klasa, duża, myślę, że ona będzie mniejsza, ale też fajnie. No i te przyczepy Lizarda, nic takiego szczególnego. A ja dwa razy tą przyczepę kupiłem, to już wiem, czemu nie zmieścił mi się ten traktor. I ta, no.
I mniej więcej tak by się to prezentowało. Wezmę sobie, sprzedam jedną rzecz. Gdzie są tutaj te moje maszynki. I teraz tak, Lizard. To chcemy sprzedać. I tak naprawdę dzięki temu mamy miejsce właśnie na traktorka. A pójdziemy sobie w tego John Deere'ka. O, John Deere nie ma tych kolorów, tutaj też tylko wiem, o, jeżeli chodzi o tą modyfikację z kolorami, no to tutaj, tak jak mówię, możemy się tym na spokojnie bawić. Możemy zrobić błyszczący, no i tak to mniej więcej będzie wyglądać, jeżeli chodzi, kurde, nie chciałem wyjść z tego. Jeżeli chodzi właśnie, tak jak mówię, o kolorki, no to zostawiam na przykład, tak jak mówię, niebieski, dajmy sobie pełny niebieski, błyszczący, wygląda to mniej więcej coś takiego. Możemy to zmienić na metaliczny. Będzie on bardziej przypominał ten lakier, który jest na właśnie maszynach. Możemy też sobie zrobić go totalnie matowy, zostawić go w niebieskim macie, lub też jak ktoś się lubi bawić na przykład w jakieś w jakieś wojskowe kolory, to też na spokojnie będzie mógł. Zostawimy sobie jakiś oliw. No, coś takiego. Matowy oliw. No, nie do końca to jest oliw, ale dzięki temu możemy się trochę lepiej pobawić z tym wszystkim. Tak samo kolor felg, więc sama modyfikacja jak dla mnie super. Dobra, przechodzimy sobie do tego John Deere'ka. Albo nie, pójdziemy sobie po Fendta. Bierzemy sobie Fendta, największa moc. Kupujemy. No i teraz możemy, że tak powiem, się pobawić Fendtem w stosunku do tych, że tak powiem, całych naczep. A tak jak mówię, fajnie, że te naczepy zostały dodane. Tutaj widzimy, że naprawdę, no co do tych przyczep, no jest to, że tak powiem, problem. Jest to problem pod takim względem, że no nie mamy, że tak powiem, tych mniejszych, że ten traktor wydaje się na nie trochę za duży. Natomiast już, tak jak mówię, pod tego Claasa, tą naczepę Claasa, fajnie to wygląda, pod drugą przyczepę zbierającą oraz ten wóz asenizacyjny, Boże, wóz asenizacyjny, pod cysternę asenizacyjną, naprawdę super to wygląda. No i tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi o całą, że tak powiem, <coughs> rozbieżność, bo nic tutaj więcej tak naprawdę nie mamy. Nic, żadnej takich ciekawszych modyfikacji nie została dodana. No czekamy na kolejne modyfikacje. No ale w dzisiejszym odcinku to było na tyle, więc trzymajcie się, cześć i czołem.